Witajcie moi kochani, z tej strony Piotr Zaremba, pamiętnik zootechnika, czyli zootechniczny głos w Twoim domu i oborze. Dziś chciałem poopowiadać Państwu troszeczkę o takiej ciekawej substancji, która występuje we wszystkich zwierzaczkach wyższych, w człowieku też występuje. Nazywa się to parathormon. Jest polipeptydem zbudowanym, jeśli dobrze pamiętam wykłady na uczelni, z 83 albo 4 aminokwasów. Ma masę atomową coś około 9,4 kg. I co ten parathormon robi w organizmie? No, w tym wypadku, który nas interesuje, krów. Odpowiada za dwie rzeczy. Pierwszą z nich jest gospodarka wapniowo-fosforowa w nerkach, a drugą, która nas będzie tutaj może trochę bardziej interesować, są przemiany wapniowo-fosforowe w kośćcu. I tak, nadmiar parathormonu powoduje nam zwiększony wyrzut wapnia do krwiobiegu. Mamy przez to wysoki poziom wapnia w krwi, ale postępujące odwapnienie kości. Natomiast sam parathormon jest tak zbudowany, że z substancji, która jest jego prekursorem, czyli preparat hormonu, substancji troszeczkę większej, bardziej skomplikowanej, parathormon uwalnia się tylko wtedy, jeśli spadnie nam stężenie jonów wapnia we krwi, to raz, a druga sprawa, mamy odpowiednio wysoki poziom witaminy D. I to chodzi o tą formę aktywną witaminy D, która jest nam właśnie potrzebna do prawidłowego odpalania się parathormonu. To, co jest jeszcze bardzo istotne, to to, że wapń i fosfor są silnymi antagonistami, czyli zwiększony poziom fosforu będzie blokował jak gdyby aktywność wapnia w organizmie i tak samo za duża ilość wapnia będzie blokowała nam aktywność fosforu.
Dlatego tak ważne jest prawidłowe zbilansowanie wapnia do fosforu w dawkach zasuszeniowych, w dawkach przygotowawczych do porodu, jak i w dawkach poporodowych. Prawidłowy stosunek wapnia do fosforu jest tą podstawą. Ja na przykład nie wyobrażam sobie w ciemno zaoferowania komuś premiksu i powiedzenia: panie, ten jest dobry, bo co z tego, że on będzie dobry, jeśli będzie dobry na zupełnie inne stado. Właśnie stosunek wapnia do fosforu decyduje o tym, czy dany premiks nadaje się pod dane stado, czy też może zrobi w stadzie coś, czego zupełnie nie chcemy. Doprowadzi do bloków wapniowych, do bloków fosforowych, w efekcie czego narobi nam jeszcze większego bałaganu. I dlatego informacja na temat tego, ile zawiera premiks fosforu, ile wapnia, jest kluczową informacją, czy w ogóle dany premiks powinniśmy rozpatrywać w temacie naszego stada. Pozostałe rzeczy też są ważne, ale nie są aż tak istotne jak ten stosunek wapniowo-fosforowy. To jest pierwsze ogniwo łańcucha do bilansowania i tego musimy przestrzegać bezwzględnie. A o tym, jak prawidłowo pokierować tymi stosunkami wapniowo-fosforowymi w paszy, aby uwolnił nam się parathormon po porodzie, żeby krowa nie wpadła w porażenie, zaleganie poporodowe, bo są to bardzo niedobre rzeczy. Nawet jeśli weterynarz przyjedzie i zacznie bezpośrednio w krwi uzupełniać, to nie zawsze po prostu fizycznie zdąży. Czasami uszkodzenia ze strony płuc, ze strony układu nerwowego mogą być już, czy nerek, mogą być już nieodwracalne. I to zwierzę, krótko mówiąc, trzeba będzie dobić, żeby się nie męczyło. Ono zaśnie i umrze po prostu. Więc jak się przed tym zabezpieczać? Jak prawidłowo sterować gospodarką wapniowo-fosforową, a także o jeszcze jednej metodzie, która pozwala na sprytne obejście trochę tego problemu, to taki backdoor biochemiczny, który też pozwoli nam uruchomić parathormon. O tym opowiem w następnym odcinku. Trzymajcie się cieplutko, pa!